Hej, hej, jest ósmego maja dwadzieścia trzy. Było mnie na działce dobry tydzień, a jako że pogoda była bardzo dobra, to sporo się zmieniło, także szybki rzut oka na to, co zjadły ślimaki, <laughs> czego nie zjadły ślimaki i, i czego się spodziewać w najbliższym czasie, bo już powoli to są te dni, kiedy nowe nasadzenia będą się pojawiać. Także zobaczmy. Zaczynamy od truskawek. To jest odmiana Zenga Zengana. Ja ją rozsadzam ze swojej własnej rozsady. To na jednym filmie jest pokazane, w jaki sposób się robi. Mniej więcej od kiedy truskawki kwitną do momentu owoców mijają jakieś trzy tygodnie. Także myślę, że pod koniec maja powinniśmy już mieć jakieś pierwsze owoce. Te sadzonki są dwuletnie, tamte są jednoroczne. Pogoda na razie im sprzyja, bo padało, jest ciepło. Tu jak widzicie obok jest czosnek. To są te rzeczy, który chroni truskawki przed pasożytami i chorobami. No jego wypadałoby oczywiście przepielić. Ale rośnie też bardzo dobrze, chyba lepiej niż w zeszłym roku nawet. Widać to po grubości tych łodyg. Jest bardzo, bardzo dobrze się ma, jest zieloniutki. Naprawdę nic nie zasycha. Tu z kolei są borówki. Te w środku posiane w tym roku, więc one będą szybciej kwitły, bo były troszkę podpędzane w hodowli. Te drugie są już tutaj kilka lat i coraz gorzej owocują. Będę musiał je na pewno zasilić, żeby tutaj przetrwały. Tam widzicie łączkę mleczną. Możemy podejść. No tutaj już też najwyższy czas powoli na koszenie, bo mlecze się już zakwitły. Teraz się wysiewają. Oczywiście kwitną jeszcze niezapominajki i pewnie też inne kwiatki. No ale tak, tak gdzieś w połowie maja myślę, że będę to kosił. A zobaczmy jeszcze ten czosnek niedźwiedzi w sumie, bo tam przed wyjazdem mieliśmy to przepielić, no ale nie udało się. Czy on tutaj przetrwał, czy nie przetrwał? Kurka ma jajko. Nie widzę go. Czy mógł zarosnąć? A nie, tutaj może jest. To jest chyba czosnek. No jest, no ale dobrze byłoby to przepielić wcześniej, żeby on miał szansę, szansę lepiej urosnąć. I tutaj też tak wygląda kwitnący z kolei czosnek niedźwiedzi. Okidoki. To co teraz? Zobaczymy tą grządkę z kwiatami, które wysiałem też przed wyjazdem. Tam posiałem esparsetę i posiałem facelię. Esparseta jest tam, to jest taka bobowata roślina, która ładnie kwitnie, jest dobra dla zapylaczy, a z kolei facelia też kwitnąca tutaj. Jak widać, one kiełkują sobie.
Tutaj są te sadzonki różnych, różnych kwiatów, które też zostawiłem. Tutaj ten podagrycznik się przebija spod kartonu. Tutaj może będzie widać ten karton jeszcze, że jest. Ale słabszy niż, e, niż mógłby być. No w sensie niż na przykład tutaj wszędzie dookoła. Tak, ta, ta grządka myślę, że tutaj całkiem nieźle sobie radzi. W przeciwieństwie do tej, <laughs> która przez to, że cały czas nie była pielona, no to już zupełnie zarosła. Tutaj się jakoś przebija jeszcze lawenda, ale, ale też jakieś kwitnące, nie wiem jak się nazywa ten kwiat cebulkowy. Także to trzeba będzie też przepielić, jeśli zdążymy. No i zobaczmy grządki. E, tu jest ten szpinak. On będzie raz, dwa razy do zebrania i będzie szedł w kwiat, także jeżeli chodzi o szpinak, to dobrze mu poszło. Tutaj o te kwiatki, jeśli chodzi, no to one zostały zjedzone przez ślimaki, jak widać, w większości. Ale to były takie kwiaty, które miałem dodatkowe, bo te, które kwiaty jadalne chciałem sobie zostawić, to zostały w szklarni. Tutaj z kolei widzicie marchewki. No i z marchewkami jest bardzo słabo. Wydaje mi się, że tutaj niestety ślimory zrobiły swoje i po prostu je zjadły, bo w tych rządkach powinien być cały rządek marchewki. No ale przez to, że tam jest taka już wysoka trawa, kosiłem ją tuż przed wyjazdem, ale ona szybko odrosła, no i niestety tutaj z kolei jest chyba pietruszka. Tak, to jest taka pietruszka na natkę, no ona się ma troszkę lepiej, ale też nie, nie jakoś spektakularnie. No nic, no w te wolne miejsca będę miał inne rzeczy, także możemy zobaczyć rzodkiewkę. To jest ta później siana rzodkiewka. W momencie, kiedy były też siane marchewki. Tak, baby rzodkiewka. Chyba jeszcze nawet za mała na baby. No nie wiem, myślę, że maks tydzień ona urośnie, bo później zacznie się robić kowata. To jak jesteśmy przy rzodkiewce, to możemy też zobaczyć rzodkiewki w szklarni. Tutaj widzicie, to jest ta pięknie kwitnąca koniczyna. Crimson chyba Clover. Naprawdę super to wygląda. Nie chodzę dalej po niej. Plan był taki, że po niej chodzić, ale chyba teraz poczekam, aż przekwitnie i wtedy ją zetnę i spróbujemy po niej chodzić. Dobra, tu jest ta najwcześniejsza rzodkiewka, no to ona już chyba powinna być. Zaraz wyciągniemy coś, zobaczymy. No, ta już jest wielkości paznokcia. O, <laughs> nie jest poważna wielkość, ale można już ją jeść. Tutaj jakieś większe powybieram. Tutaj mamy tą rukolę, która cały czas fajnie odbija. Jeszcze nie zaczyna kwitnąć, ale zaraz pewnie zacznie, bo już jest ciepło i długi dzień. E, tutaj tak, tak kwitnąca klajtonia wygląda. Tu są szpinaki i te szpinaki dzisiaj pewnie jeszcze ostatni zbiór, bo oto to jest kwiat szpinaku. On zaraz wystrzeli do góry Mam dużo nasion szpinaku, także ich nie będę potrzebował. Tu jeszcze mały update. Dzięki ziemi bez przekopywania możecie się napotkać na takie niespodzianki. To jest chyba pieczarka. Nie mam zielonego pojęcia, skąd to się tu wzięło. Ale to dobrze, że rośnie grzyb tutaj, bo to znaczy, że pod spodem w ziemi są dobre połączenia mikoryzowe, czyli tej grzybni, która współpracuje z, z roślinami. Patrzę, czy gdzieś jeszcze mamy takie niespodzianki, ale na razie chyba nie. Natomiast grzyby i rośliny to nie jest nic strasznego, chyba że są to grzyby roślin. To wtedy tak. A, to jest ten czosnek taki szczypiorkowy. I tutaj mamy pędy groszku, też sobie bardzo fajnie radzą. Ja ogólnie za kilka dni będę wsadzał pomidory, więc to wszystko pójdzie sobie. No myślę, że, że jak będę je wyciągał, to też nagram, bo one powinny już mieć te bakterie brodawkowe, które zasilają e, ziemię w, e, w azot. Nie jest to jakiś tam tak jak nawóz, ale na pewno wzbogacają e, no, mikroflorę, nazwijmy to glebową. Tutaj ta odrośnięta kolendra, którą ścinałem ostatnio, ona też już zaraz będzie kwitła. Tak wygląda. Też szpinaczek, no i ta rzodkiewka. No rzodkiewka lepiej mi wychodzi na jesień zdecydowanie niż, niż wiosenna. A jeszcze tutaj pokażę wam te kwiatki, które właśnie zasadziłem, żeby też dostać nasionka. W szklarni one są lepiej zaopiekowane, nic ich tam ślimaki nie zjadają, więc myślę, że będą i nasiona kwiatów jadalnych. Tu z kolei są groszki cukrowe. Rosną, mają się nieźle. Zaścielają powoli już całą grządkę. To dobrze, bo nie będą pod nimi chwasty rosnąć. A tu z boku z kolei boby. Boby siane w połowie lutego albo na początku marca. Później przesadzane tutaj w połowie marca. Całkiem spore już się roz, fajnie rozkrzewiają. Myślę, że w tym roku będę miał więcej bobów niż w zeszłym. Ale to jeszcze zobaczymy. Tutaj tak samo boby i tam też boby. A tu z kolei różne sałatowe rzeczy i musztardowce. E, tutaj jest sałata dębowa, czerwona. Ona za chwilkę będzie zbierana na liście i na główki. A tu z kolei jest ten kwitnący, już zaczynający kwitnąć Purple Sprouting Broccoli. No i cóż, no jako początkujący rolnik e, albo bardziej działkowiec, zawsze mam te roślinki trochę mniejsze, ale e, no myślę, że taka standardowa gałązka powinna wyglądać tak o. I to się obcina tutaj. E, to nie jest właśnie brokuł w formie główek, tylko w formie takich kwiatów pobocznych. Ja chyba dam tym roślinom zakwitnąć, żeby one wytworzyły nasiona, bo tych nasion nie mam.
No i będziemy próbować w przyszłym roku, może wyjdą większe. Może jakie sarna mniej zje. Czy coś jeszcze pokazywać? Chyba to wszystko na ten moment. Widzicie, wszystko jest bardzo zielone. Znowu trzeba kosić, przycinać, pielić. To są trzy rzeczy, które zawsze trzeba robić. No to tyle. Do zobaczonka. Ciao, ciao.